Jesteśmy w pałacu w Kiełczynie. Wyraźnie widzę, że zmienił się, nabrał blasku, przeszedł częściowy remont.
Tak, przeszedł częściowy remont. Rozpoczęliśmy go od remontu dachu, całkowitego przełożenia. No i jak już zadaszyliśmy i na głowę nie pada, no to trzeba zacząć od dołu, od początku. Więc parter praktycznie został odrestaurowany, za wyjątkiem jeszcze pomieszczeń przeznaczonych docelowo na szyb windowy, który przy realizacji rekonstrukcji kolejnych pięter będzie w całości zrealizowany i wypełniony oczywiście windą. O przeznaczeniu pałacu w części będą decydowali mieszkańcy, dlatego że ostatnio dostaliśmy fantastyczną wiadomość, że nasz obiekt, który brał udział w takim konkursie Nasz Zabytek, realizowanym przez Fundację Most the Most, zarówno na Dolnym Śląsku, jak i na Podlasiu, to nasz zabytek, czyli pałac w Kiełczynie, uzyskał pierwsze miejsce, a to, że to uzyskał, to jako nagrodę uzyskamy kwotę 1 000 000 złotych na jego dofinansowanie do dalszego remontu, pod warunkiem, że przeprowadzimy również drugi etap konkursu, w którym to mieszkańcy właśnie zdecydują, jakie będzie jego przeznaczenie. Ważnym jest, żeby to przeznaczenie było też zgodne z wszystkimi wytycznymi, które szczególnie w takich zabytkowych obiektach się pojawiają, plus możliwości techniczne. Postanowiliśmy najpierw zakupić inny obiekt na terenie tutaj niepodal w Tuszynie, aby 4 rodziny stąd, z miejsca tego pobytu, tam zostały przeniesione, 2 inne znalazły miejsce w innej miejscowości i to już jest z 5-6 lat. Natomiast fizycznie remont tego obiektu trwa 2 lata i jest to tylko pierwsza część remontu. Kolejne, w zależności od środków i możliwości pozyskania, bo składaliśmy kilkakrotnie wniosek do ministra kultury, niestety nigdy nam się nie udało na ten cel uzyskać dofinansowania, za wyjątkiem tutaj środków zewnętrznych unijnych. Dostaliśmy też pewne dofinansowanie na wymianę okien z Urzędu Marszałkowskiego. No i będziemy zabiegali o kolejne, tak aby ten remont w ciągu, mam nadzieję, 2 lat dokończyć.
Dzisiaj już pierwsza uroczystość w pałacu w Kiełczynie, bo mamy prezentację opowieści legend z gminy Dzierżoniów.
No tak, no bo gdzie, jak nie w pałacu, o legendach, opowieściach. Chcieliśmy to zrobić wcześniej, tu zbiegały nam się wszystkie jeszcze prace końcowego wykończenia, więc dobra okazja, mamy autorkę, która w tej chwili będzie nam opowiadała te legendy o tym, o całym procesie twórczym. No i mamy przede wszystkim odbiorców i uczestników, którzy z nami na co dzień współpracują. Mamy Uniwersytet Trzeciego Wieku, z którym mamy podpisane partnerstwo właśnie na realizację różnego rodzaju wydarzeń tutaj kulturalnych przez okres kilku lat, ponieważ ten obiekt dostał również wcześniej dofinansowanie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich w wysokości 500 tysięcy, gdzie narzuciliśmy sobie pewne cele, które zostały potem w punktacji uwzględnione i dlatego między innymi takie przeznaczenie było brane pod uwagę.
Czy trudno było napisać te opowieści?
Nie.
Ze względu na chociażby zdigitalizowanie zbiorów dotyczących legend i podań śląskich, a do tego przyjazne środowisko, które wyszło naprzeciw moim oczekiwaniom, kiedy zwiedzałam wszystkie miejscowości po kolei albo jedną tylko z nich w jakimś określonym celu. Najtrudniejsze było przełamanie zasady, która gatunkowo obowiązuje, a mianowicie, że podania mają być proste, bez tak zwanych skomplikowanych, głębokich procesów myślowych. A ja chciałam bardzo nadać im formę literacką, tak żeby czytano je jak literaturę piękną. Ja myślę, że dla tych, którzy poznali ich wersję wcześniejszą, będą interesujące z powodu tej literackości, którą starałam się im nadać. Będą ciekawe też ze względu na zupełnie nowe wątki, które musiały się pojawić ze względu na ich brak w stosunku do niektórych miejscowości. Pojawiły się też teksty, które są gatunkowo inne, dlatego legendy i opowieści, a nie legendy i podania. Tak jak ballada, jak poemat, czy jak baśń chociażby o kroplach rosy na jędrzejowickich łąkach. Jedne przychodziły szybko, inne wolniej. Te, które mają swoje źródła niemieckie, były pisane przeze mnie na pewno dłużej. Chodzi o to, że język polski jest zdecydowanie inny od niemieckiego. I może tak anegdotycznie, kolega, który w XIX wieku odwiedza sąsiada, brzmi w języku polskim fatalnie. Już lepiej sąsiad i przyjaciel. Więc te wszystkie potencjalne związki z językiem niemieckim chciałam wyeliminować. Natomiast samo pisanie tych legend było przepiękną przygodą. Właściwie początek to